Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana Przemka. Odpowiadam na pana pytanie. Czy aby zostać testerem, trzeba mieć swój rozum? Czy aby zostać testerem, trzeba mieć swój rozum? Pyta pan Przemek. Czy aby zostać testerem, trzeba mieć swój rozum? Tak, według kart <laughs> tak, ale po kolei. Co jest ten tak rycerz denarów? Rycerz denarów mówi o dobrych wieściach, o dobrych informacjach, o dobrych wydarzeniach, o niespodziankach od losu. Często mówi również o zaręczynach, ale przede wszystkim no, to są takie dobre informacje gdzieś tam do nas docierające, tak? Bo rycerz denarów jest takim wysłannikiem dobrych informacji. Natomiast czasami rycerz denarów mówi również o takiej energetyce, która się charakteryzuje tym, że człowiek myśli nie, na przykład za wysokie progi, tak, nie dam rady, nie podołam, nie mam siły. Także tutaj gdzieś tam byłoby to niewskazane, tak? Byłoby to niewskazane, raczej ta pierwsza jakby kwestia, o której mówiłam, czyli takie dobre wieści, pozytywne, dobre nastawienie, jak najbardziej, ale nie zagłębianie się w te swoje lęki. Co jest na nie? Piątka buław. Tutaj pan pyta, czy aby zostać testerem, trzeba mieć swój rozum. Na pewno nie wolno, tak, nie wolno kierować, nie wolno zgodzić się na takie rozterki wewnętrzne, tak, czyli właśnie walkę serca z rozumem, ponieważ piątka buław właśnie o tym mówi. Raz, że ktoś nam się strasznie wtrąca do różnych sytuacji, tak, że mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, 10 osób, które cały czas coś nam chcą nas do czegoś przekonać, coś nam powiedzieć, tak, dają dobre rady, no i to jest problematyczne nieraz, ale również, no właśnie, nie możemy pozwolić sobie, należy znaleźć w tym swoją własną mądrość i jakby swój własny, no, rozsądek, tak? I nie dać się tak jakby tym wszystkim rozerwać na strzępki, ale również tutaj w negatywie jest walka serca z rozumem, czyli nie powinno się mieć takiej właśnie wewnętrznej walki, należałoby być takim wewnętrznie spójnym. No i karta Rada, karta cesarzowej. Cesarzowa to jest bardzo dobra karta. Ona mówi o narodzinach dziecka, ale również o narodzinach idei, koncepcji. To jest taka karta mówiąca o rozwoju, o naturze, o harmonii, o życiu w zgodzie z naturą, o tym, że jakby potrafimy godzić pewne sprzeczne gdzieś tam elementy, o takiej spójności wewnętrznej, ale również o cierpliwości. Karta również prosząca o cierpliwość, tak? Czyli tutaj według kart, czy aby zostać testerem, trzeba mieć swój rozum? No tak, jak najbardziej, bo tak jak tu powiedziałam, jest szansa niestety na rozerwanie w cudzysłowie nas na strzępki, tak, przez te różne osoby wtrącające się, ale również trzeba godzić pewne sprzeczności. No i tutaj walka serca z rozumem jest niewskazana, natomiast cesarzowa, jako że ona tutaj wnosi taki rozwój, koncepcje różne, tak naprawdę wszystko co najlepsze, ale również prosi o mądrość i cierpliwość, no to jak najbardziej, tak, należy. Jak najbardziej tutaj też rycerz denarów również, tak, on niesie jakąś wieść, no i nie może być, że tak powiem, bezrozumny, <laughs> bo nikt by go nie słuchał, tak? Znaczy, no być może ktoś by go słuchał, no ale jakby nie w tym rzecz, nie na tym rzecz polega. Także według kart, tak, należy mieć swój rozum, żeby zostać testerem. Dziękuję bardzo serdecznie, serdecznie życzę wszystkiego co najlepsze, samych sukcesów, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.